Czyli dochodzi jedenasta w nocy. dwudziesta druga czterdzieści siedem. Romek śpi. Jozin z Bazin śpi. Ja też spałem do czasu, aż się obudziłem, bo coś mi na nogi się położyło. I zobaczcie, no. Widzicie? O, tak śpię. No. Położył mi się na nogi Romeo. No i śpimy. Tak, Romeo, kiciulku, a Julii nie ma. Romeo jest, a Julii nie ma. Julia była, najadła się na biurku. Tam zawsze wykłada ten tylko Feliksa z saszetek. Się najedzą. No i, ja, i Romeo wskoczył mi tu do łóżka. No. I się patrzy jeszcze. Łobuziak jeden. Takie to ja mam spanie, kochanie. Nie, Romeo? O. I to rusz nogę. Nie mogę ruszyć. O, Julka przyszła. O, wskoczyła na stół. O, o, no. Zwolnił mnie, wreszcie mnie zwolnił. O, i widzicie? I tutaj ja muszę dać im jeść. O. No dobra, już, już, już on. Już daję, Romeo. No. No czekaj. Odejdź. Czekaj, Julka. Ale mi się kręcą. Się nie chcę. O, dobra. No macie. Proszę.
I tak śpię. Od czasu do czasu muszę wstać, koniom wody dać i dopiero mogę dalej spać. Tutaj Lomek śpi, a tutaj Jozin z Bazin śpi. No właśnie. Już, już się najadły. Kotki zjadły wszystko. I Romeo chciałby, żeby jeszcze dołożyć. Czekaj, ja mam jeszcze jedną saszetkę, ale to dam im dopiero nad ranem. Tak to zjedzą, będą mi nie, dać, nie dawać spokoju później. No i zobaczcie. A tego. No co? Tu masz. Tu, Julka. Tutaj masz kota. No. A tam mam lawendę w tym woreczku. No co ty taka? Proszę. I teraz mi przyszła spać Julka do, do łóżka. No. O, proszę. Będę miał dwoje teraz w łóżku. I tak, takie mam spanie. Tak. Woreczek z lawendą. Muszę wziąć, bo tak ich to zaintrygowało. A psik, na zdrowie. <clears throat> Jak ja mam spać teraz? No powiedzcie. No. Julcia, posuń się. Posuń się, Julka. No, poszedł teraz chrupek pojeść. Karmy suchej. No. Bo tutaj mam dozownik z wodą. O. A tutaj jest karma. Dozownik z karmą. I sobie podjadają.
No, całe szczęście. Poszła. Aha. Poszła do Lomka spać. No, to dobrze. Przynajmniej. No. To się może wyśpię. Gdzie idziesz? Romeo. Co? Myszy szukasz? A nic. No mamy. Julcia się tu rozłożyła. A Romeo tutaj. O, widzicie. I tak będziemy spać. Nie, panie Romeo? Tak, kochani, będziemy spać. Dobranoc.